Witamy. Kolejna nasza rozmowa o porozumieniu bez przemocy. Dzisiaj chcielibyśmy podjąć taki temat, który no, często przy okazji różnych warsztatów, tam gdzie jest mowa o porozumieniu bez przemocy, się pojawia, mianowicie temat złości, gniewu. To się często kojarzy. Przemoc, gniew i myślę, że nie ma nic w tym dziwnego, więc dzisiaj taki właśnie temat. Zapraszamy. Rosenberg w swojej książce cały rozdział poświęcił, jeśli dobrze pamiętam, gniewowi, złości, gniewowi. Zdaje się, że w języku angielskim tak, coś...
W języku angielskim jest jedno słowo anger, po polsku mamy złość i gniew.
Mhm.
No i pewnie poświęcił ten rozdział, bo to jest dosyć powszechne i często spotykane uczucie.
Właśnie. Często spotykane, ale też chyba y, budzące wiele jakiegoś takiego y, dyskomfort, w każdym razie jakiś wprowadzający duży dyskomfort i, y, i też y, takie wręcz przerażenie. Nie?
Mhm.
Często boimy się, kiedy ktoś się gniewa, boimy się złości własnej i cudzej.
Boimy się złości, a dokładnie tak, bo złość może z kolei prowadzić do jakiejś przemocy.
Tak.
Więc dlatego się boimy. I może też dlatego złość jest oceniana jako coś złego.
O właśnie, czy złość jest właśnie czymś złym? O, może odpowiedzmy sobie najpierw na to pytanie.
Złość nie jest niczym złym. Czymś, co natomiast to, co robimy pod wpływem złości, no to może powodować ból, to może być przemoc.
I może kogoś krzywdzić.
I może kogoś krzywdzić, tak. Natomiast sama złość jako emocja nie jest niczym złym, tak jak każda emocja.
Mhm.
Emocja po prostu jest i ta emocja daje nam jakąś informację ze sobą.
Mhm.
Tak jak mówimy w Porozumieniu bez przemocy, że emocje wskazują nam na potrzeby, które są zaspokojone albo niezaspokojone, które są aktywne w danym momencie.
Mhm. Mhm.
Złość też nam o czymś mówi, że tam pod spodem są jakieś bardzo ważne potrzeby, które w danym momencie są pewnie niezaspokojone.
Mhm.
Czyli złość jako emocja, jako emocja pokazuje na niezaspokojone potrzeby.
Tak.
I z tego powodu nie tylko złość nie jest czymś złym, ale można by nawet powiedzieć, że jest czymś dobrym, bo nam na coś pokazuje.
Mhm. Tylko teraz kwestia jest taka, żeby dotrzeć do tych potrzeb.
Mhm.
Więc sama złość bierze się z myślenia, z naszego myślenia o tym i oceniania, że ktoś zrobił coś źle.
Mhm.
Czyli mówisz o tym,
Czyli, że ktoś jest winny, że to przez niego coś jest nie tak, jak chce.
mówisz o tym, że złość bierze się z myśli.
Mhm.
Z tego, co myślimy o działaniu, zachowaniu drugiej osoby.
Dokładnie tak.
Ja jeszcze powiem, że złość należy do grupy tych emocji, które często są zakazane, czyli te, których najlepiej, żebyśmy my albo inni w ogóle nie przeżywali, nie mieli, a już w ogóle jak mamy, to uśmiechasz się.
Taki częsty komunikat, nie złość się.
Tak, i już nigdy więcej, obiecaj mi, że już nigdy więcej się nie zezłościsz, nie?
Co się tak złościsz? Tak.
No pewnie, żebym chciał się nie zezłościć. Ja sam nie lubię się złościć, bo to jest nieprzyjemne uczucie, jak się złoszczę.
Mhm. Tak, no nie ma w tym nic przyjemnego, tak.
Jak to nie ma? No czekajcie, oczywiście, że złoszczenie się jest bardzo przyjemne. Co, co proszę, nie? No przecież złość daje takie poczucie, wiecie, mocy, siły. Czasami to daje wręcz takie poczucie, że ja mam rację, takiego usprawiedliwienia wszystkiego, co robię.
Mhm.
Że o ile jest łatwiej robić coś pod wpływem złości. Gorzej jak potem.
Nie no, oczywiście, że fajniej mieć złość zamiast bezsilności.
Tak, to pewnie zależy, tak.
Ja tylko chciałam powiedzieć, gorzej jak potem czasami zobaczę, co zrobiłam pod wpływem tej złości, ale w samym momencie poczucia złości to to może być bardzo przyjemne.
Mhm.
No a na pewno, na pewno takie jakby no potrzebne człowiekowi, to znaczy rzeczywiście ja sobie tak jak teraz mówisz, to sobie kojarzę, że no może bym nie powiedział, że było mi przyjemnie, kiedy się złościłem, mówię to o niejednej sytuacji oczywiście, ale, ale faktycznie, faktycznie było coś takiego, że nie potrafiłem żałować, że się złościłem, bo miałem to poczucie, że ta złość właśnie była wypowiedzeniem, samo, sama już złość, nie?
Mm.
Była jakimś moim kontaktem ze sobą, z moimi potrzebami właśnie i, i ona dała mi też możliwość wypowiedzenia, czego mi brakuje, tak. Nie? Pomogła mi.
Czyli to jest to, o czym mówiła Beata, że złość dodaje mocy i siły, żeby jakoś zadbać o to, co jest dla mnie ważne.
Mhm. Tak. Żeby zadbać o siebie, tak. I, i sobie kojarzę taką pewną rzeczywiście satysfakcję Może nie samej złości, ale z tego, że dzięki tej złości ja wyraziłem siebie jakoś. Nie? Tak.
Czyli ta złość pomogła ci w wyrażaniu siebie.
Tak, tak.
Gdybyś się nie zezłościł, być może te swoje potrzeby schowałbyś do kieszeni, ludzie nie zobaczyliby tego pięknego daru.
Tak. I w, tak. Tak. I, i wcale bym się z tym dobrze nie czuł, bo
Czy chciałeś być zobaczony, zrozumiany z tym, co dla ciebie ważne?
tak. Tak, tak. No. Tak. I nawet jeżeli, jeżeli widziałem, że dla kogoś ten, ta moja złość była zaskoczeniem, była jakimś dyskomfortem, yy, tak, no na ogół, o właśnie, bo to się też często zdarza, że yy, dlatego, dlatego może nie, o właśnie, może dlatego nie lubię się złościć, bo, yy, bo bardzo często ludzie yy, biorą na siebie odpowiedzialność za moją złość, a ja tego nie chcę. Nie zależy mi na tym.
Czyli mówisz o tym, że czasami nie jesteś zły na konkretnego człowieka, tylko możesz być zły na coś, co się stało, na daną sytuację.
Tak. Tak. Mhm.
Zły, bo oczekiwałeś czegoś innego, a ktoś inny myśli, że jesteś zły personalnie na niego.
Tak. Właśnie. I to bardzo często mi się zdarza, nie? Że, że, że ludzie mówią, no ale właśnie nie złość się, bo przecież ja nie, nie, nie to mia, nie, nie chciałem, nie? Na przykład o, nie? Czegoś takiego. A ja mówię, no ale przecież ja, ja nie jestem zły na ciebie, ja nie mówię o tobie, ja tylko mówię o tym, że mi czegoś brakuje, że mi na czymś zależy, że, że coś się nie dzieje, co jest dla mnie ważne. Nie?
I tu chyba dochodzimy do kwestii sposobu wyrażania tej złości.
Mhm.
Czyli jeżeli wyrażamy złość faktycznie krzycząc, złoszcząc się albo robiąc coś nieprzyjemnego, to to psuje kontakt, relacje i niekoniecznie zaspokaja nasze potrzeby albo nie wszystkie i nie w taki sposób, jakbyśmy chcieli. Można wyrazić złość, czy jak to Marshall mówił, żeby w pełni wyrazić swoją złość, to jest powiedzieć o moich emocjach i o moich potrzebach, które są w danym momencie niezaspokojone i, co jest ważne, zostać z moimi potrzebami usłyszanym przez drugą osobę,
Mhm. Mhm. No tak. No.
a nie z moimi ocenami, że on coś zrobił nie tak, że on coś zrobił źle.
Tak, natomiast moje doświadczenie jest takie, że nawet jeżeli, że często tak jest, że nawet kiedy ja nie mówię nic o kimś, mówię tylko o sobie, że, że ale przecież mi zależało, żeby było tak, czy chciałem, nie, czy ja na przykład na to się nie mogę zgodzić, bo no bo są tego takie czy inne konsekwencje i tak dalej, nie? To spotykam się dość często z taką reakcją, że ale przecież, nie, ja nie chciałem nic złego, albo Przecież ja myślałem, nie, że, że to nie będzie ci przeszkadzać na przykład, nie? A ja mówię, no ja, ja nic takiego, czasem staram się wtedy tłumaczyć, nie, jeśli mam okazję, nie, że ale przecież ja, ja nie mówię o tym, że ty nie chciałeś, że ty chciałeś źle, że ty chciałeś mnie skrzywdzić, nie? Ja tylko mówię o tym, że to, co się stało, to powoduje, że spowodowało, że, że, że mi po prostu tam czegoś brakuje, czy że nie jest tak, jak, jak bym chciał, żeby było, nie? Bo, bo dla mnie to jest ważne.
Mhm.
Nie?
To ta druga osoba może myśleć, że to, co ona zrobiła, jest przyczyną twojej złości.
Tak, o właśnie.
Czyli, że niejako ona jest odpowiedzialna za to, jak ty jesteś w tej chwili niezadowolony i zezłoszczony.
Tak. Tak, a ja po prostu mówię o tym, że za to odpowiedzialna jest ta sytuacja, która powstała. I obojętnie kto by to zrobił, ale po prostu ta sytuacja, ten stan rzeczy, nie, on yy, no, powoduje we mnie te, właśnie to uczucie, ponieważ po, gdzieś przez to, co jest, mam jakieś niezaspokojone potrzeby.
Mhm.
Nie?
Czyli to jest tak, że po obu stronach są jakieś myśli i oceny. Ty złoszcząc się, to, to nie tak powinno być, ktoś zrobił coś nie tak, coś się nie tak stało.
Tak.
Ta druga osoba y, próbują, próbuje pokazać y, swoje intencje, że ona nie chciała, że to nie tak, bo ona z kolei myśli sobie, że to przez nią.
Mhm.
Może też mieć poczucie winy.
Tak. Tak.
I paradoksalnie ona też może mieć złość zwrotnie.
Tak.
Złościć się na to, że ty się złościsz.
A, no to jest rzeczywiście tak. Złość jest zaraźliwa, tak.
Mhm. Tak, oceny są zaraźliwe i krytyka.
Tak. Oceny są zaraźliwe, krytyka, tak. Tak mi się teraz przypomina właśnie scena ewangeliczna, jak Pan Jezus wypędzał handlujących ze świątyni. I, i mówił, nie róbcie z domu mojego ojca targowiska. Tam jeszcze warto wiedzieć, że był taki ważny aspekt, mianowicie, że to był, ta, to była taka część świątyni, która była przeznaczona dla pogan, nie? Czyli dla nieżydów.
Mhm.
I Żydzi po prostu, kto wie, no tego nie ma, Pan Jezus tego nie powiedział, ale, ale można domniemywać, nie? Że, że ówcześni, w każdym razie ci Żydzi, którzy, no bo to nie wszyscy Żydzi, nie? Ale ci, którzy tam rzeczywiście sobie te stragany porozstawiali, oni po prostu mówili, a co tam poganie będą do świątyni przychodzić naszej, nie? Po co im? Nie? A Pan Jezus mówi, nie, ja chcę, żeby dom mojego Ojca był dla wszystkich. Nie? I stąd ta jego złość, nie? Taka, że idźcie stąd. Nie? On jakby nie, nie chodzi, chodzi o to, że nie protestował, czy nie złościł się na to, że ludzie handlują, tylko że zajmują miejsce, Yy,
Mhm. Że chciał, żeby inni też byli włączeni, mogli przynależeć.
tak, właśnie, nie? Że, ty, tak, nie? Że, że zajmuje miejsce tym, którzy są dziećmi Boga, a im się nie, nie umożliwia jakby zbliżyć do tego Boga. Nie? Hmm. I, I to jest właśnie dla mnie też opowieść, no to zresztą no trudno jakby nie odczytać, nie, w tym fragmencie ewangelicznym, że Pan Jezus się rozzłościł.
Mhm.
No. Mhm.
I on się mógł rozzłościć, a mógł się zachować tak, jakby się rozzłościł, zachowując wewnętrzny spokój.
No właśnie to jest to pytanie, czy, czy, czy wyraziłby to, co, co chciał wyrazić, co, na czym mu zależało, gdyby, gdyby nie miał tych emocji? Dla mnie to, to jest ciekawe pytanie.
Dla mnie też.
To, czy ci, ci ludzie, ci Żydzi, czy oni by go posłuchali, gdyby to powiedział do nich na spokojnie i to wyraził?
Tak. Tak, gdyby się zatrzymał i powiedział, słuchajcie, moi drodzy, wiecie, ale tak, no niezbyt mi się to podoba, tak wolałbym, żebyście poszli gdzie indziej handlować.
Mm.
<laughs> No, ale też chyba, no nie chciałbym, myślę, że, nie, że zgodzicie się ze mną, że nie o to chodzi, żeby teraz powiedzieć, że, że wyrażajmy złość po prostu przy każdej możliwej okazji i tak dalej, nie, że...
Nie, nie, nie.
Nie, bo ci Żydzi
Hmm.
Mówimy o czym innym.
na pewno go nie polubili po tym, jak ich wypędził i to nie zbudowało im jakoś dobrych kontaktów, relacji.
Tak, tak. Tak, no zresztą no, to nawet jest w Ewangelii napisane, że potem przyszli do niego i powiedzieli, jakim prawem to czynisz w ogóle?
Mhm.
Mhm.
Kto ci dał takie prawo?
Mhm.
Nie? No i Pan Jezus musiał się, że tak powiem, tłumaczyć.
Mhm.
<laughs>
Natomiast był skuteczny, wykorzystując tą energię złości na ten moment, był skuteczny nawet jeżeli później musiał zbierać to, co zrobił, czy, czy chciał naprawić, czy chciał przywrócić kontakt, który mógł
Tak. Mhm.
Tak, to pytanie, jak, jak oceniamy, co jest skuteczne?
zostać zerwany.
Czy to, że ich wypędził, czy bierzemy również pod uwagę no, później relacje z tymi ludźmi i jaki był koszt właśnie użycia tego,
Mhm. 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 Tej siły, można by powiedzieć.
zrobienia tej siły i zrobienia tego, co zrobił.
Mhm.
Tak, ale pewnie trochę tak w życiu jest, nie? Że, że nie zawsze mm, da się jakby też wszystkiego obronić, o wszystko zawalczyć, co jest ważne dla nas, a jednocześnie zachować, nie, taką relację super, nie, być miłym, o właśnie, o, może też, może też sobie odpowiedzmy na pytanie, czy życie w zgodzie z porozumieniem bez przemocy oznacza być zawsze miłym?
To mi przypomina odcinek o byciu miłym.
Ja znam oczywiście odpowiedź, ale odpowiedzmy wspólnie na to pytanie.
Jeżeli bycie miłym oznacza, że mamy robić wszystko, żeby inni ludzie byli zadowoleni, to nie.
No więc właśnie, nie? Czyli nawet jeżeli wiem, że czasami ludzie nie będą zadowoleni z tego, że ja okażę złość, to nie znaczy, że ja nie mogę, nie wolno mi okazać złości.
Mhm.
Nie?
Porozumienie jest o wyborze. Ja wybieram
Właśnie.
Tak, i
Mhm.
i ponoszę konsekwencje.
porozumienie, i mówimy, i ważne jest, żeby nie okazywać złości, nie używać przemocy, nie stosować przemocy, jak, jak się zezłościmy, tylko żeby wyrażać swoją złość, mówiąc o tym, co jest dla mnie ważne, czyli o moich potrzebach.
I ponoszę konsekwencje. Mhm. Tak. Oczywiście też ja myślę, że to jest ważne, żebyśmy teraz y, wszelkich form, nie wiem, przemocy, wymuszania na kimś nie usprawiedliwiali, czy nie nazywali po prostu, nie wiem, wybuchem złości. W związku z tym no nie ma w tym nic złego. Nie?
Do tego jeszcze moglibyśmy zwrócić uwagę jeszcze raz na to, że to my się złościmy pod wpływem tego, co sobie myślimy, a nie, że ktoś inny zrobił coś, co nas zezłościło. Czy ktoś robi coś?
Czyli, że drugi człowiek nie jest odpowiedzialny za moją złość.
Mhm.
Dokładnie tak, że ja sam jestem odpowiedzialny.
Teraz ktoś, ktoś inny, gdyby przyszedł do świątyni i zobaczył rozstawione kramy, mógłby się bardzo ucieszyć, bo to zaspokajałoby jego potrzeby iks igrek, zrobiłby zakupy i poszedłby do domu.
Tak. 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 I na pewno tak, że faktycznie było w rzeczywistości. Tak, czyli
A ktoś inny przyszedł, pomyślał, robią z domu mojego ojca targowisko, zakładamy, że się zezłościł i zareagował jakoś.
mhm. Czyli, czyli ta troska Pana Jezusa o dom Boży, o świątynię, właściwe użycie świątyni, była przyczyną, a nie zachowanie tych ludzi. Oczywiście gdyby nie zachowanie tych ludzi, gdyby oni tam tych kramów nie porozstawiali, no to, no to, to, to tej reakcji Pana Jezusa by nie było, nie? Ale
Gdyby ich tam nie było, to tej reakcji by nie było.
no właśnie, nie? Ale jednak faktyczna przyczyna, taka stricte, nie? Przyczyna jest w nim, tak.
Mhm.
W każdym z nas jest przyczyna naszej złości.
No mógłby pomyśleć, nie przychodzą do świątyni się pomodlić, ale przyszli przynajmniej rozstawili kramy. Może by się ucieszył.
No tak, no tak, bo w końcu sprzedają zwierzęta, które mają służyć ofierze, no to, to mają być ofiarowane Bogu, no to już
Moja półwegetariańska część na to krzyczy z rozpaczy, ale dobrze.
no tak, no więc właśnie.
To możemy tak jeszcze przejść do tego, co się dzieje w domu, bo dostaliśmy też pytanie o, o to, czy można by coś zrobić, żeby dziecko zjadło obiad, nie czekając na słodki deser.
Mhm.
I tak się zastanawiam, że z tego wątku to znowu jesteśmy przy tym, że można się na to zezłościć, że ono chce zjeść deser, albo że można by się ucieszyć, że dziecko ma jakieś swoje ulubione, nie wiem, rzeczy do jedzenia, albo że wyrabia sobie swój własny gust. Tak sobie hipotetyzuję, bo większość rodziców jest przeciwna oczywiście dawaniu słodyczy i jak mnie usłyszy z moim wątkiem, to powie, no to popłynęła. Przecież wszyscy wiemy, że dzieci nie mają jeść cukru. Natomiast to jest też kwestia jakby na dzień dobry oceny, nie? Że ja się złoszczę na przykład, że dziecko chce jeść deser, bo oceniam ten deser jako coś, co jest niezdrowe, a ja chcę, żeby moje dziecko jadło zdrowo, więc ma zjeść, nie wiem, kalafior, ale nie ma jeść budyniu na przykład.
I to jest ta warstwa na wierzchu, czyli warstwa, że można się złościć na dziecko, że, że nie je tego, co ja uważam, że jest zdrowe dla niego. A jakby spojrzeć głębiej, to tam może być potrzeba jakiejś troski, miłości do dziecka i zależy mi, żeby moje dziecko było zdrowe i dobrze się odżywiało.
Mm. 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 I teraz pytanie nie jest, co zrobić, żeby nie jadło budyniu, tylko pytanie jest, jak to zrobić, żeby jadło zdrowo.
Mhm.
Żeby zjadło zamiast tych słodyczy czy słodkiego deseru, zjadło obiad albo może coś innego, co nie będzie słodkie.
Co może nie będzie obiadem, ale nie będzie też budyniem. Może znajdziemy takie rozwiązanie, gdzie, nie wiem, abstrahując, zje sałatkę owocową, nie? Bo jest lato i będzie, będzie najedzone przynajmniej na jakiś czas, a to nie będzie czysto sztuczne.
Mhm. Tak, no tutaj dotykamy ważnej kwestii takiej pewnej kreatywności w poszukiwaniu strategii, nie? Że może z- zróbmy to, ale inaczej. Dziecko ma za małe doświadczenie na ogół, nie? W, właśnie życiowe, żeby jakoś łatwo znaleźć inną strategię.
Jak, jak jesteśmy przy dzieciach, nie, i przy budyniu, to ja sobie myślę, że tutaj dużą rolę mają po prostu przyzwyczajenia. I nie, nie wiem, jak jest, ale zgaduję, że takie przyzwyczajenie na przykład z przedszkola, że jest obiad, a potem jest kisiel, czy jest tam budyń.
Mhm. Mm.
I że dziecko po prostu przychodzi do domu i oczekuje pewnego rodzaju przewidywalności.
No właśnie.
Zawsze był budyń, gdzie jest budyń, nie? Jak z dowcipu.
Tak.
I że rozwiązaniem byłoby może, nie wiem, tylko jakby też ja rozumiem, że nie wszystkie, które wymyślimy, są, wiecie, realizowalne, to jest taka burza mózgów, ale na przykład znalezienie przedszkola, w którym by nie było takiego stylu żywienia. Nie?
Mhm.
Jedno z rozwiązań, jak na przykład próbować e, zmienić przyzwyczajenia albo w jakiś sposób uczyć dziecko, że trudno w przedszkolu jest, a u nas w domu nie ma słodyczy, czy nie ma tego typu słodyczy, co znaczy nikt z nas dorosłych też nie je. Nie modelowanie, czyli no nie jemy i koniec.
Mhm.
Natomiast jeżeli dziecko jest przyzwyczajone, to ja sobie zdaję sprawę z tego, że to nie jest łatwe.
No, ale tak czy owak myślę, że, że warto przede wszystkim pokazać temu dziecku, no w ogóle człowiekowi, bo to też może gdzieś tam dotyczyć jakichś relacji też między dorosłymi, naszą troskę po prostu, nie? O to, o niego, nie? O tę osobę. Że, że, że to, co my, na co my powiedzmy jakoś tak naciskamy, co, co próbujemy jakby do czego przekonać, nie? Do czego próbujemy przekonać tę osobę, że on, że to nie wynika z tego, że chcemy narzucić właśnie swoją wolę, tylko wynika z troski. Moje doświadczenie jest takie, że, że rodzice potrafią być niesamowicie kreatywni. Czasem jestem bardzo tym zaskoczony, jak mi opowiadają na przykład, nie, o tym, jak rozwiązują różne, różne kwestie właśnie bez przemocy. Takie jest moje doświadczenie. Pewnie byłoby fajnie, gdyby oni sami tutaj dali świadectwo. Być może kiedyś też przyjdzie taki moment, że właśnie te rodziny, które starają się żyć bez przemocy i, i całkiem nieźle im to wychodzi, będą też się swoim doświadczeniem chcieli podzielić.
Mhm. Mhm. Tak, my też jesteśmy w podziwie, jak czasami słyszymy, co uczestnicy wymyślili. To jest niesamowite. Po prostu zastosowali jakby tą drogę znajdowania potrzeb i na te potrzeby znaleźli takie strategie, które no, w ogóle są zupełnym zaprzeczeniem tego, co standardowo robimy.
Właśnie. I pamiętajmy też, że to nie jest tak, że stosowanie przemocy jest zabronione. Przypomnijmy to sobie, chyba na początku mówiliśmy, nie? Że my tutaj nie po to rozmawiamy ze sobą, żeby kogoś przekonywać, że nie wolno stosować przemocy.
Czekaj, czekaj, żeby nie było, że my mówimy, że wolno bić na przykład, nie?
<laughs> No tak, tak.
Nie, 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 nie. To nie jest tak, że wolno albo że nie wolno. Zdecydowanie nie polecamy, bo to niesie swoje konsekwencje w odniesieniu do relacji z drugim człowiekiem, yy, tak, i, i ma wpływ naprawdę duży.
Tak. Niższe relacje, tak. Mhm.
Ja bym też powiedziała, że mówimy o karach i o nagrodach, a nie mówimy o biciu. Że o ile e, Ja bym powiedziała tak, że porozumienie bez przemocy jest wyborem. I że czasami zdarza się tak, że rodzice nie mają zasobów na dialog, nie mają zasobów na szukanie kreatywnych rozwiązań i że po prostu mówią, ja chcę, żebyś zrobił to i to, tak to jest żądanie. Wiedzą, że będą tego konsekwencje, ale wybierają tą drogę. I jakby mają pełne prawo wybrać za siebie. Ja nie chcę powiedzieć, że to jest złe. Ja chcę naprawdę powiedzieć, że to jest o wyborze.
Tak, i że, no i na pewno, że lepiej jest, jeżeli znajdziemy takie rozwiązanie, taki sposób, taką strategię, dzięki której w żadnej postaci nie będzie przemocy, tylko będzie takie działanie, które służy relacji, które nie niszczy relacji, nie, jakby nie oddala ludzi od siebie, rodziców od dziecka, czy rodziców między sobą, czy kogokolwiek.
To tak zmierzając ku zakończeniu i podsumowaniu, to dla mnie chyba najistotniejsze byłoby, żeby jeszcze raz powiedzieć o tym, że złość jest emocją, że złość nie jest ani dobra, ani zła, że ona nam pokazuje na nasze potrzeby, że to, co robimy pod wpływem złości, to już jest inna rzecz i tutaj często mamy wybór, co zrobimy, a przynajmniej mamy wybór, czy po tym, co zrobiliśmy, pójdziemy w jakiś sposób naprawić. I że to są dla mnie najważniejsze kwestie z tego odcinka.
I że nie warto się złościć na dziecko, które nie chce jeść obiadu, jeśli nie będzie słodkiego deseru, tylko lepiej jest szukać jakiegoś sposobu, dzięki któremu to prawdopodobnie przyzwyczajenie uda się jakoś przełamać, przezwyciężyć
I zaspokoić te potrzeby, które mamy.
i zaspokoić, tak, zatroszczyć się o siebie, tak.
Czyli warto być wytrwałym w szukaniu strategii do zaspokojenia potrzeb.
Tak jest.
Dziękujemy serdecznie.
Dzięki.
Dziękujemy.